Jak przestać się nienawidzieć i zacząć żyć pełnią życia? Jesteś wart każdej chwili. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy naprawdę czujesz, że masz prawo istnieć i jesteś wystarczająco dobry. Czy czujesz, że twoje życie jest wartościowe samo w sobie? A może wręcz przeciwnie. Gdzieś w głębi myślisz, że twoje życie to jedno wielkie oszustwo, które prędzej czy później zostanie odkryte. Niestety wielu z nas odpowiada tak na tę drugą opcję. Życie bez poczucia wartości siebie, bez akceptacji tego, kim jesteśmy, staje się szare, samotne, przepełnione lękiem i poczuciem winy. Możemy to zobaczyć wszędzie. Statystyki depresji, samobójstw i zaburzeń lękowych rosną, a głęboka, skrywana nienawiść do siebie to uczucie, które doświadcza co czwarty z nas. Wyobraź sobie, że ktoś inny traktowałby się tak, jak ty traktujesz siebie. Nazwalibyśmy to wtedy okrucieństwem. Paradoks jednak polega na tym, że nienawiść do siebie towarzyszy nam tak długo, że przestajemy ją zauważać. Staje się jak taki cichy, irytujący sąsiad w naszej głowie, obecny tam od samego dzieciństwa. Zastanów się, ktoś cię komplementuje. Co wtedy robisz? Natychmiast to kwestionujesz. Kiedy ktoś okazuje ci miłość, to nie wierzysz, że jest szczery. W twojej głowie rozbrzmiewa głos, który wciąż powtarza: jesteś do niczego. Utrzymujesz toksyczne relacje, bo sądzisz, że na nie zasługujesz. Dlaczego? No bo gdzieś w tobie zakorzeniło się już przekonanie, że jesteś gorszy. Pora spojrzeć jednak prawdzie w oczy. Nikt nie rodzi się nienawidząc siebie. Ta autodestrukcyjna tendencja jest wynikiem lat doświadczeń, często od wczesnych chwil naszego życia. Jeśli nie dostaliśmy wsparcia i miłości w dzieciństwie, powoli zaczynaliśmy wierzyć, że coś jest z nami nie tak, że miłość nie jest dla nas. Pierwszy krok do wyrwania się z tej pułapki to przyznanie, że te wszystkie negatywne myśli, które mamy o sobie, nie powstały bez powodu. To może budzić gniew, smutek, rozczarowanie, ale musimy w końcu przestać usprawiedliwiać tych, którzy zawiedli nasze zaufanie. Czas spojrzeć prawdzie w oczy. Nie wszyscy nasi opiekunowie, nasi bliscy byli gotowi nas wspierać i dawać nam siłę. Nikt nie przetrwa w poczuciu, że jest tylko rozczarowaniem dla tych, którzy go wychowali. Dlatego ważne jest, by przestać szukać dla nich usprawiedliwienia, a skoncentrować się na tym, jak te doświadczenia wpłynęły na naszą samoocenę.
Niektórzy z nas nauczyli się tłumić ból przez różne ucieczki, używki, toksyczne relacje czy kompulsywne zachowania. To maska, która kryje pewien głębszy problem, którym jest lęk i brak akceptacji oraz miłości. Klucz do rozwiązania tkwi w tym, by stać się swoistym historykiem swojego własnego życia. Musimy zrozumieć, że ta nienawiść do siebie to skutek wczesnych ran i niewypełnionych potrzeb z dzieciństwa. I choć może to być bolesna prawda, jej odkrycie to pierwszy krok ku uzdrowieniu. Musimy też uświadomić sobie, jak okrutni jesteśmy dla samych siebie. Latami uczymy się krytykować samych siebie bez końca. Teraz jest czas, aby się zatrzymać i spojrzeć na to z dystansu. Musimy nauczyć się unikać schematów autodestrukcyjnej narracji i skierować tę energię ku opłakaniu tego, czego nam zabrakło, czyli miłości na przykład, akceptacji czy troski. Jedna ważna sprawa, zanim przejdziemy dalej, jest jeden aspekt, który musimy omówić. Jest nim idealizacja miłości. W naszej wyobraźni miłość często przedstawiana jest jako coś doskonałego. Jest bezwarunkowa, absolutna i bez cienia skazy. Wydaje nam się, że jeśli będziemy kochani idealnie, to w końcu będziemy wartościowi. Problem tkwi w tym, że ten idealny obraz miłości jest nieosiągalny. Każda relacja przeżywa swoje wzloty i upadki. Miłość nie jest idealna i nigdy taka nie będzie. Kiedy pojawiają się trudności, zaczynamy obwiniać siebie, sądząc, że to z nami coś jest nie tak. I tutaj znowu wraca nasze dzieciństwo. Uczucie, że musimy zasłużyć na miłość. Idealizowanie miłości tworzy błędne koło. Stawiamy sobie nierealistyczne oczekiwania, a gdy ich nie spełnimy, czujemy się bezwartościowi. Wpadamy wtedy w spiralę autokrytyki i samopotępienia. A przecież miłość zarówno do siebie, jak i do innych to proces. To nie jest produkt końcowy, a droga, w której uczymy się wzajemnej akceptacji. Nasza wartość nie zależy od tego, czy będziemy kochani idealnie, czy będziesz miał idealne życie, czy zostaniesz zaakceptowany bez żadnych ale. Masz wartość już teraz, ponieważ samo istnienie wystarczy, byś zasługiwał na miłość i akceptację. Droga do zdrowego życia emocjonalnego zaczyna się od akceptacji siebie takim, jakim jesteś, bez porównywania się do ideałów, które nie istnieją.
Czas, byś stał się swoim największym sojusznikiem. Pozwól sobie na to, by być wystarczająco dobrym bez względu na to, jak wygląda twoje życie.
Jeśli ten film był dla Was wartościowy, zostawcie proszę komentarz, podzielcie się nim z innymi osobami, które mogą tego potrzebować. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem.